Słońce nam daje w twarz, jedziemy dokładnie na wschód. Już się zorientowaliśmy, że
Dostać pieczątkę wyjazdową z Tajlandii. Fotele i kanapy są zrobione z beczek. Zacisnęliśmy poślady i dawaliśmy ostatnie dziesięć kilometrów i tak jesteśmy. Juhu! Kolejny dzień, rano, szósta z małym hakiem, startujemy. Opuszczamy Krabi. Krabi, adieu!
jest godzina siódma piętnaście i mamy ze sobą piętnaście kilometrów, więc czas mamy wyśmienity. Niestety złapał nas deszcz i dalsza jazda jest utrudniona. Ale znaleźliśmy miejscówkę, gdzie możemy coś zjeść, także będziemy tutaj zajadać śniadanie. Jedne palmy umarły, a drugie palmy rosną.
Przystanek na trasie i usiedliśmy w miejscu tak naprawdę, żeby poczekać na Bike for that.
Pan zwrócił uwagę na koszulkę Grzegorza, tajską.
Koszulkę. Natomiast tak, my tutaj w oczekiwaniu na resztę grupy zostaliśmy poczęstowani prażonkami. Dostaliśmy kawę i mamy wrażenie, że pół wioski zaraz tutaj się zbiegnie. Stanowimy taką atrakcję.
Sawadika.
Porobiliśmy sobie zdjęcia, no jest bardzo miła, fajna atmosfera.
I zajadamy się słodkościami.
Są nogi tutaj.
Tutaj mamy papaję. Już się zorientowaliśmy, że, że to jest poczęstunek dla nas. Bardzo miło. Przyjechał kolejny gość. Halo, halo. Co mówicie? Będzie przywitanie?
Po co mówię, po sołtysa pojechał.
Robimy za atrakcję na wiosce.
Słuchajcie, mam tu kokosa, którego kupiłem dwa dni temu, a pożyczyłem od dziewczyn tasaka i będę właśnie otwierał go takim oto tasaczkiem. Chyba dochodzę do pewnej wprawy, ponieważ, ponieważ się powoli udaje robić tak, jak robią tutaj oni, czyli taki...
Mamy to!
O, jupi! Ależ jestem zadowolony. Zobaczcie, jaki fajny.
I tym sposobem trafiliśmy na jedzenie.
I ja raczę się zupą, no zresztą chłopaki też. Z tym, że ja mam taką zupę, której jeszcze nigdy nie jadłam. E, mam tutaj wontony. Są też wontony smażone w głębokim tłuszczu. I są e, z szerokim makaronem, widzicie? I do tego są owoce morza. Mam tutaj trochę kalmara, trochę ośmiornicy, widzę, że też krewetka pływa. Oprócz tego są e, kuleczki mięsne i trochę polędwicy wieprzowej. I to wszystko w takim mocno pikantno-pomidorowym sosie, zupie. Pychota, naprawdę. Wspaniały smak. Jesteśmy teraz w kafejce. Przyjechaliśmy na kawę, wcześniej wstępując na market i zakupując parę słodkości. I mm, chcieliśmy waszą uwagę zwrócić na ten bardzo oryginalny design tego zestawu wypoczynkowego, na którym zasiadają nasze szanowne. Ponieważ, ponieważ słuchajcie, te fotele i kanapy są zrobione z beczek. Tu się nic nie marnuje. A przy okazji może pokażę wam te nasze słodkości. Mamy tak, tutaj ryż na słodko, barwiony. Mm, tutaj liśćmi pandanu, czegoś takiego, nie, nie pamiętam do końca tej konkretnej nazwy. To nie wiem, czym jest barwione, może fasolą. To są wiórki kokosowe, ale takie e, mokre. I do tego e, plasterek takiego skondensowanego mleka, coś a la tofi. Tutaj mamy mm, naleśnik e, na bogato z e, jajkiem w środku i z bananem.
Na bogato.
To jest z e, dużą ilością mleka skondensowanego i cukru. I tutaj mamy jeszcze smażone banany w cieście kokosowym, więc banany i kokosy królują w tym naszym dzisiaj słodkim pod, <laughs> zestawieniu podwieczorku.
Zestawienie.
Słuchajcie, ceny.
Nasze picie.
Aha, i picie. Dobra, to może ceny. dwadzieścia batów, dwadzieścia batów, dwadzieścia batów. Kawa dwadzieścia pięć batów, zielona herbata dwadzieścia pięć batów. Żyć nie umierać.
Ja do tego zwracam uwagę na to, że jesteśmy przy dość ruchliwej ulicy i dzisiaj nieźle wieje. Spory kawałek musieliśmy jechać pod wiatr i dało się to odczuć.
Hej, księżyc nam jeszcze świeci, a my już prawie spakowani i jedziemy. Dzisiaj mamy w planie dojechać do miejscowości, pamiętasz?
Thung Song.
Tak. I tam łapiemy pociąg do Hat Yai, żeby już wydostać się z Tajlandii. pięćdziesiąt kilometrów do zrobienia.
To jest nasz hotel, w którym spędziliśmy noc bardzo sympatycznie. Nie skorzystamy z darmowej kawy i ciastek, bo jest godzina szósta, a tutaj dopiero od siódmej podają. Ale mamy swoje banany i też jest fajnie.
Które są bardzo dobre, ale tak dojrzałe, że ja obawiam się, że musimy je zjeść w tempie natychmiastowym.
Takie widoki towarzyszą nam podczas porannej jazdy o godzinie szóstej. Ależ słońce nam daje w twarz. Jedziemy dokładnie na wschód. Padła nas ulewa. A że jesteśmy chwilowo podzieleni, bo Ola z Grzegorzem wyprysnęli do przodu, no to ja tutaj z matkami czekam, aż przestanie padać. I jak się rozpogodzi, to śmigamy dalej. A warto dodać, że zatrzymaliśmy się tutaj przy tej wiacie. No i przyszedł właściciel domu i zaproponował nam, żebyśmy przyszli tutaj pod dach. Także ustawiliśmy sobie rowery. I jest nam sucho i ciepło.
Słuchajcie, jaja jak berety. Jesteśmy w pociągu. Okazało się, że w ostatnim momencie trafiliśmy na pociąg, który nas zabiera do Hat Yai. Mieliśmy to zrobić jutro, ale no i zrobiliśmy to dzisiaj, więc wielkie brawa dla nas, że daliśmy radę. Spięliśmy się jak nie wiem co, mimo że miał padać deszcz, to zacisnęliśmy poślady i dawaliśmy ostatnie dziesięć kilometrów i tak jesteśmy teraz.
Ja cię prze- przeprowadzę na tą stronę, żeby było widać, jak to tu wygląda.
Dobra, to jest teoretycznie wagon cargo, ale ym, to inaczej wygląda niż do tej pory te, te cargo, które my znaliśmy. Zostawiamy tu rowery, bierzemy najpotrzebniejsze rzeczy i idziemy usiąść do wagonu. Klao, jedziemy za trzy godziny w Hat Yai.
Jesteśmy w Hat Yai. Duża rzecz jak na dzisiaj, bo tak naprawdę tego nie planowaliśmy. Na spontanie się udało. I tak oto jesteśmy. To jest nasza, można powiedzieć, ostatnia destynacja w Tajlandii. Mm, I prawdopodobnie jutro będziemy Tajlandię opuszczać. Wyjeżdżamy już do Malezji. I w ogóle to tutaj w tym mieście mamy wrażenie jest bardzo dużo Malezyjczyków. Między innymi za mną siedzą trzy panie w bardzo kolorowych ciuszkach. I no myślę, że będziemy mieć teraz bardzo kolorowo w Malezji. A my jesteśmy teraz w kafejce. Dziewczyny poszły na nocny market, na jakiś shopping. A my tu na nie czekamy, spijamy zieloną herbatę, szejka pomarańczowego i tajską herbatę. Mariusz wcina um, boczek na ryżu. Trochę kasują nas dodatkowo, jakieś takie bonusy, ekstra piątaka, ekstra dziesiątaka dostajemy. No ale dobre jest. I tyle. Będziemy się z wami teraz żegnać. I widzimy się chyba pojutrze. Pa!
Dzień dobry. W kolejnym dniu. Jest godzina szósta. A że mamy dużo bagaży, jesteśmy na trzecim piętrze. Wybraliśmy wózek.
Ostatni poranek w Tajlandii w listopadzie. Jesteśmy już zwarci gotowi, aby atakować granicę. Mamy pięćdziesiąt kilometrów i pewnie złapie nas deszcz. Tak jak patrzymy na prognozy pogody, zresztą dzisiaj rano też padało, więc prawdopodobnie będziemy mieć um, mokry przejazd.
Droga do Malezji, zostało nam pięć kilometrów.
Zatrzymaliśmy się przy kawie, herbacie i tak dalej. Słuchajcie, to jest bucik małej damy na obcasiku. Czaco. A z tyłu Mariusz wam pokaże kołyskę dla dziecka. Handmade. O!
O, pani się zorientowała, że jest filmowana. A my chcieliśmy po prostu pokazać młodego.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Proszę bardzo.
โนน้ำตา
A pokaż, jak to ten robisz tam. O, właśnie.
Super.
Jesteśmy na przejściu granicznym Padang Besar, czyli przejście tajsko-malezyjskie i właśnie przekraczamy granicę rowerami.
Basar. Tak. Rowery zostawiamy tu i idziemy do biura. E, no po prostu dostać pieczątkę wyjazdową z Tajlandii.
Kap. Ekipa czeka w kolejce i śmigamy już dalej.
Wstrzymaliśmy ruch.
Słuchajcie, stoimy tutaj może z ile? Z sześćdziesiąt sekund, a się zrobił ruch.
Wstrzymaliśmy ruch.
W Malezji to będzie moje śniadanie dzień w dzień. Widoków i plażowych klimatów.
I cały targ stoi na baczność.